Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w 136. odcinku podcastu Rób WordPressa. Temat dzisiejszego odcinka będzie tak powiedzmy luźno związany z WordPressem, natomiast jest on bardzo ważny i w ostatnich dniach wyszło to w praktyce, można powiedzieć, w jednym z moich projektów, że ustalanie wymagań projektowych to jest bardzo ważny proces i oprócz tego, że oczywiście musimy odpowiednio do niego podejść, to bardzo istotne jest to, z kim rozmawiamy na temat tych wymagań i tego, jak jakaś tam funkcja ma działać. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, wspomnę tutaj o moim partnerze, czyli marce CyberFolks, która dostarcza rozwiązania hostingowe pod WordPressa. Możesz również u nich kupić domenę albo zapisać się na jeden z webinarów, który organizują cyklicznie i te webinary dotyczą zarówno WordPressa, jak i e-commerce'u, czy ogólnie funkcjonowania w internecie. A wracając do tematu odcinka, to może nakreślę mały kontekst, w jakim w ogóle dana sytuacja miała miejsce. Jeden z moich takich stałych klientów zwrócił się do mnie z taką prośbą, że potrzebują mieć narzędzie w WordPressie, które będzie w jakimś tam stopniu konfigurowalne. I tak w skrócie chodziło o narzędzie, które będzie generowało jakiś tam formularz, przez który użytkownicy tej strony będą wysyłali zgłoszenia na jakiś tam konkretny event, tak, który ma się odbyć. No i wstępnie ustaliliśmy sobie jakieś wymagania z szefem całego projektu, też można powiedzieć z osobą, która płaci, bo to też jest często dosyć istotna kwestia, że ta osoba, która można powiedzieć bezpośrednio wykłada pieniądze na wdrożenie jakichś rzeczy, czy zleca nam coś, ma gdzieś tam ten taki najmocniejszy głos decyzyjny, jeśli chodzi o kształt tego, jak dane rozwiązanie ma wyglądać, a to niekoniecznie zawsze jest dobry pomysł. No i tutaj właśnie z tym szefem ustaliłem wszystko, jak to ma funkcjonować. Określiliśmy sobie wymagania, jakie oni mają, jakie wyzwania przed nimi stoją też od tej strony biznesowej, jak to ma działać w praktyce, aby im to ułatwiło pracę. Bo założenie było takie, żeby pracownicy mogli sobie generować takie formularze bez mojego udziału, bez udziału programisty czy jakiejś osoby takiej bardziej zaawansowanej technicznie, tylko żeby po prostu mogli sobie przygotowywać taki formularz pod dany event, jeśli tylko będą potrzebować.
No i tutaj okazało się, że te wymagania, które zostały zdefiniowane właśnie z szefem całego projektu, z właścicielem firmy, one były dobre, natomiast pewne założenia co do takich praktycznych aspektów, jak zarządzanie tymi formularzami, eksportowanie danych, które zostaną przesłane przez te formularze, tutaj już niekoniecznie było to spójne z tym, co potem ustaliłem w trakcie konsultacji z osobami, które już bezpośrednio będą na tych formularzach pracować i które bezpośrednio znają taki proces biznesowy od strony osoby, która go po prostu obsługuje, czyli która przetwarza te dane potem, która ma robić te formularze i tak dalej. I to jest właśnie bardzo istotne, żebyśmy rozmawiali też przy definiowaniu takich wymagań nie tylko z tą osobą, która płaci, z jakimś tam szefem projektu, właścicielem firmy, który to zleca, bo bardzo często on ma jakiś tam obraz, jak to powinno działać, natomiast osoba, która bezpośrednio będzie z tym pracowała, ma zupełnie inne spojrzenie na pewne aspekty. I właśnie w dzień przed tym, jak nagrywam ten odcinek, miałem taką konsultację z dwoma osobami, które będą już bezpośrednio działać na tych formularzach. No i okazało się, że te założenia, które ja zrobiłem z szefem całego projektu, no nie do końca były spójne z tym, co powiedziały mi te dwie osoby, które bezpośrednio będą już używać tego narzędzia. I przez to przemodelowaliśmy cały proces zarówno i tworzenia, i obsługi potem tych danych, które będą zbierane w całym procesie. Tam akurat mechanizm jest dosyć prosty, bo po prostu te dane mają zostać wyeksportowane do pliku CSV, który gdzieś tam potem dalej będzie przetwarzany już wewnątrz organizacji, więc to też było bardzo istotne, żeby ustalić takie szczegóły, no i przede wszystkim, żeby maksymalnie ułatwić pracę tym osobom, które bezpośrednio będą pracowały na tym narzędziu. Tutaj przypomina mi się też inny projekt, w którym można powiedzieć te ustalenia, które, czy założenia, które sobie gdzieś tam zrobiliśmy na bazie tego, co miał robić system, okazało się, że założenia z jednej strony, można powiedzieć, były dobre od takiej strony, powiedzmy, nie wiem, UX-owej, programistycznej i tak dalej, bo to wszystko się, kolokwialnie mówiąc, trzymało kupy i było fajnym rozwiązaniem. Natomiast my troszkę poszliśmy zbyt daleko w tych naszych planach, propozycjach i projektach. I to, co my chcieliśmy zrobić jako powiedzmy zespół dostarczający dane rozwiązanie, było bardzo fajne i dawało fajne opcje, natomiast nie znaliśmy takiego kontekstu biznesowego. To znaczy oczywiście wiedzieliśmy, co robimy, jak to ma funkcjonować i tak dalej, natomiast nie znaliśmy takich niuansów, przez które część tych rzeczy, które wymyśliliśmy, było zupełnie zbędne albo wręcz mogło działać na niekorzyść naszego klienta. I to jest też bardzo ważne, że my nie do końca zawsze wiemy, jak to wszystko działa i jakie są tam, powiedzmy, takie drobne smaczki w branży klienta, które na przykład decydują o tym, że danej opcji nie wprowadzamy bądź wprowadzamy ją w jakiejś innej formie. I w tym projekcie było akurat trochę tak, że to, co nam się wydawało jako powiedzmy ludziom od IT, ludziom, którzy mieli dowieść jak najlepszy produkt dla tego klienta, to, co nam się wydawało, że jest kiepskim rozwiązaniem, to w kontekście całego biznesu klienta i takich miękkich kwestii, jak kontakt z klientem, czy jakieś tam nawyki klientów mojego klienta, no to już zrobiło dosyć istotną różnicę, bo okazało się, że te rozwiązania, które gdzieś tam obiektywnie są fajne, dobre i wymyślone w całkiem fajny sposób, no to już nakładając to bezpośrednio na produkt, który robiliśmy dla naszego klienta, niekoniecznie już to się sprawdzi w tym konkretnym przypadku. I tu znowu wracamy do tego, że warto zawsze rozmawiać o takich drobnych szczegółach, ale też takich, można powiedzieć, nieoczywistych aspektach danych projektów, bo często po prostu my coś tam zakładamy, my patrzymy z perspektywy wykonawcy, z perspektywy osób od IT, no a jednak klient ma często inne, zupełnie inne potrzeby, inne wymagania. No a naszą rolą jest po prostu wydobycie tych wymagań z klienta i poprowadzenie całego procesu w taki sposób, aby po prostu zdefiniować te wymagania tak, żeby dowieść mu to w jak najlepszej jakości i aby to odpowiadało jego procesom biznesowym, bo uważam, że wszelkie rozwiązania, które tworzymy dla naszych klientów, powinny być dopasowane do ich procesu biznesowego, a nie proces biznesowy ma być dopasowywany do rozwiązania IT czy do możliwości, które daje takie rozwiązanie. Oczywiście w pewnych sytuacjach trzeba iść na jakieś kompromisy, choćby ze względu na koszty wdrożenia danej opcji, no ale zawsze warto o tym pamiętać. Także podsumowując ten odcinek, jeśli miałbym to zebrać w takich krótkich radach, no to po pierwsze, jeśli rozmawiamy z osobą, która płaci za dane rozwiązanie i zleca, to niekoniecznie jest to odpowiednia osoba, która będzie znała wszelkie aspekty takie praktyczne danego rozwiązania, które ma zostać stworzone. Więc warto zawsze rozmawiać z osobą, która po pierwsze będzie używała danego narzędzia na co dzień, a po drugie, która zna cały proces od podszewki. Oczywiście, jeśli to jest taki znany proces biznesowy gdzieś tam w organizacji, no to mamy dużo łatwiej, a jeśli to jest tak, że to jest jakaś nowa rzecz i tak naprawdę jeszcze też klient czy pracownicy klienta nie do końca wiedzą, jak to będzie wyglądało, no to wtedy najprościej podejść do tego, robiąc to w takich małych iteracjach, dodając kolejne opcje, tak żeby po prostu testować to już w nawet jakimś tam małym stopniu zaawansowania, ale żeby nie rozbić się na czymś takim, że budujemy jakiś duży kombajn z milionem opcji, a po czasie okazuje się, że tak naprawdę tylko 10-15% tych opcji, które tam są, są potrzebne, są wykorzystywane. Więc zawsze warto robić to w takich małych sprintach, tak aby budować dane rozwiązanie, dokładając jakieś małe klocki, ale na tyle duże, żeby można było to wrzucić na produkcję i żeby klient mógł tego używać i po prostu rozwijać to wraz z budową tego procesu biznesowego po stronie klienta. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że to, że nie był to taki czysto WordPressowy odcinek, nie sprawi, że będziesz zawiedziony, czy że ten odcinek Ci się nie przyda, bo myślę, że to jest bardzo, bardzo istotny temat w momencie, w którym tworzymy jakieś bardziej zaawansowane rzeczy dla naszych klientów niż tylko na przykład prosta strona na WordPressie. I zachęcam Cię również do subskrypcji moich kanałów, czy to do YouTube'a, czy kanałów podcastowych w aplikacjach, i zachęcam również do podzielenia się tym odcinkiem z innymi użytkownikami. Wrzuć gdzieś w swoje social media, udostępnij, oznacz mnie tam, abym wiedział, że poszło to dalej. No i słyszymy się w kolejnym tygodniu. Dzięki, do usłyszenia za tydzień. Cześć!